Event wielkanocny z CaseDrop kropka E U. Sprawdź i zgarniaj najlepsze skiny. Weź udział w evencie z pulą nagród ponad trzydzieści tysięcy złotych. Kliknij pierwszy link w opisie i sprawdź event wielkanocny.
Cześć, cześć, witam wszystkich serdecznie na moim kanale, z tej strony roztrzepany Niko, no, fryzjerzy i tak dalej. Witam was wszystkich serdecznie na kolejnym odcineczku z Case Dropa i mordeczki. E, mamy dzisiaj tylko trzysta złotych balansu, a dlaczego? Bo są nowe skrzynki, a bardziej, e, no skrzynki właściwie, kapsuły. Skrzynki kapsuł, które są w C S-ie po złotówce i powiem wam, że chcę je przetestować. Na pewno jest mniej naklejek niż w normalnych kapsułach, już zauważyłem to wcześniej. No ale wam powiem szczerze, że jestem e, zdziwiony, że takie coś tutaj wrzucili, więc mówię, przetestuję. I mamy do wydania trzysta złotych i na każdą e, kapsułkę, dobra, na każdą, bo tak patrzę, mówię, gdzie są złote, na każdą kapsułkę wydajemy stówkę. Więc po dwadzieścia chyba otwarć jedna i tak, i tak mordeczki. Event, e, e, event e, Wielkanocny nadal, nadal trwa, więc warto brać udział. Nagrody są do zdobycia, pierwsze sto miejsc. E, pierwsze sto miejsc e, wygrywa nagrody, pula to jest aż trzysta trzydzieści tysięcy złotych. E, ja bym sobie może otworzył te e, tutaj gifty. Głos mi tu lata. E, pięć siedem siadł, więc spoko. Wymieńmy resztę może, co? A, tu jest pięćset. Dobra, dawaj pięćset. I resztę sobie... A nie, to od pięciuset można wymienić. No dobra, to jeszcze możemy walnąć sobie jednego gifa i lecimy otwierać, bo to długo nam zejdzie. Jestem ciekaw, ile zarobiliśmy właściwie. Jak zdobyć oczywiście te jajeczka doładowa-, do-, doładowując konto, otwierając mm, skrzyneczki i dzienny bonus co dwadzieścia cztery godziny możecie za darmo sobie odebrać i tam możecie zgarnąć siano, czy tam e, skina, czy też właśnie te jajeczka, o których jest mowa. Przebija jak zwykle w dzień e, nagrywam, więc to tak zawsze jest. Nie chce mi się tego ustawiać, ciężko mam to, ciężko mam to ustawić, nie chcę, że nie chcę. A tak, nowe płatności na stronie mordeczki można doładować poprzez PayPala, PaySafeCarda i normalnie kartę i tak samo jak są różne wartości, przelewy bankowe, Cashblik i tak dalej, G dwa Pay. Ale PayPal jest, więc spoko, fajnie, podoba mi się, mamy trzysta, lecimy otwierać, lecimy otwierać. I mordeczki, poka-, patrzcie, bo nie wiem, czy wiecie, czy byliście na live, co mi się udało dropnąć na live'ie. Hmm, razy pięć siadła, a W K The Prince to też razy pięć siadło, a to to nie wiem razy ile, skąd to jest, to nie wiem. Skąd to się trafiło.
Nie miałem, miałem tylko dwie kosy. Ej, miałem tylko dwie kosy. Skąd ona tu się wzięła? No dobra, nieważne. Eee, sprawdźmy, dziewiętnaście nam złotych, dwadzieścia złotych na prawie wyleciało. A reszta to tam niecałe złotóweczka. Ale tu, a tu jeszcze cztery. Ej, trzydzieści dwa złote, nice. Sprzedamy? Ale i tak trzysta otworzymy. Lecimy i nie będę nic sprzedawał, po prostu otwieramy. Szybka akcja, bo no to trochę nam zejdzie właściwie. Więc lecimy. Ciekawe, czy wyleci nam złota i za którym razem. No tu ta, ta, ta strona mi się bardziej pas-, spasowała. Dobra. Boże, odświeżyłem przez przypadek stronę. Dobra. Czyli e, dwieście, dwieście trzydzieści cztery musimy zostawić i otwieramy każdą po kolei. Mordeczki, nie zapomnijcie o subskrypcji, lajku, walnijcie w dzwona, żebyś na bieżąco. Live'y są codziennie, nie licząc zazwyczaj sobót, ale są codziennie, bo w soboty zawsze tam imprezki i te sprawy, nie? No. Eee, o kurde, ładnie wyleciało ogólnie. Więc zapraszam do subskrypcji. O, dychasz, nice. O kurde, ale siadło. Dobrze. Dobra. Zobaczcie ten, no, do subskrypcji tak samo kanału Minecraft, jeśli się interesujesz Minecraftem, bo teraz live z serwera Minecraft, który jest dla widzów, macie poprzedni film. E, to ten, no. To będą już na serwerze, na moim kanale Minecraft. Więc polecam wbić. Celujemy w te złote, celujemy w te złote. No cztery, delikatnie stratni. Jestem ciekaw, ile będziemy stratni pieniążków. O Jezu, to dwa lata będziemy otwierać, ej. Dwa lata będziemy to otwierać. Dobra, szybko, szybko, szybko. Szybko to leci. Okej. Virtus Pro za trzy złote. No dobra, plus. Okej, coś tam daje w sumie. Hmm. O kurczaki złote tu by... O tutaj, bo... O, tu będzie ładnie. osiem złotych. Nice, profit. Ej, rzuca coś, rzucają coś te naklejeczki. Rzuc, rzucają. Tylko ja chcę złotą. Ja chcę złotą. Nie chcę być na minus. Otwieramy po stówie z każdej. No tutaj tak, jak będziemy na zero, to będzie dobrze. A na plus, no kurde. Z tych naklejek są róże. Aj, przebija. Ale jest rozszczepany, nie? No życie. Tak to bywa czasem w tych naszych czasach teraz. No i zapraszam na live. Widzieliście, co się udało trafić na live. The Prince za piętnaście koła, razy pięć. Razy pięć leci, niektóre rzeczy lecą dwa trzy tysiące złotych warte i razy pięć walimy od razu. Byle zrobić profit.
O Jezus, jeszcze raz. A myślałem, że sprzedać wcisnąłem. Dobra. trzydzieści cztery, czyli trzydzieści cztery musi być. No nie ma złotej, no kurczę, jedna złota. Jedna. Więcej niż jedna. Ale sprawdzimy, ile, ile mamy w ogóle w E Q będziemy mieli z tej jednej skrzyneczki, jestem ciekaw. Mm, no tu możemy być na zero. Ale nie do końca w sumie. No właśnie. Teraz zobaczyłem, co jest wyżej. No nic, no nic, próbujemy. Mm, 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 mm. No tu trochę bardziej kolorowo, ale to na zero. Nawet nie. Ajajaj, ciężko będzie. Dobra, kończymy zaraz. Tą skrzyneczkę otwierać. Tyle złotych tu przelatuje, a nie chce nam dać. No trzy dziewiętnaście. Jeszcze wydaje mi się chyba e, jeszcze dwa otwarcia? Chyba tak. O, fejzik wlazł. Wlazł, siadł, wlazł, o Jezu. Ale sam face, no, zwraca skrzyneczkę folia. Dobra. Eee, chyba to by było trzydzieści siedem jest. No dobra, no to niech będzie trzydzieści siedem. Eee, sprawdźmy teraz, jak nam poszło. Zaraz całą stronę zobaczmy te nasze te osiemdziesiąt złotych. No dobra, no niby jest w porządku. Eee, niby jest w porządku. Dobra, ja to sprzedaję po prostu, bo tu nic nam ciekawego nie wyleciało. Na upgrader mogliśmy z tym iść. Dobra, z ostatnią, z ostatnią paczką pójdziemy na upgrader. Mamy trzysta siedemnaście złotych z ostatnim pojemnikiem, czyli skrzynką, nie wiadomo jak to nazwać. Z ostatnim polecimy trzysta siedemnaście, czyli dwieście siedemnaście zostaje. Szybka akcja. Wiadomość na Messengerze. Kolejne. E, zaraz nawet zer-, zerknę, co mi tam. Ja nie mogę? Dwie złote. Dwie złote. Czemu tak słabo? O kurde, myślałem, że złote, ale Astralis jest, więc może być trzy cztery złote. osiem złotych to kosztuje. O kurwa. Dobrze. O kurde. Ja mogę. Ale osiemdziesiąt złotych, dwie dychy byśmy, <coughs> przepraszam, stratni. A mogliśmy trafić tam złoto. Zobaczymy, jak ta skrzyneczka. osiem złotych znowu. Tutaj zabierze. Ale kurczę. Hmm. Ciekawa sytuacja. Powiedział. No niby, niby aż tak źle nie jest teraz. Jesteśmy może na zero. Zaraz będziemy na minus. <laughs> Coś takiego się wydaje. No. I boom, kolejna. Mm. pięć złotych jednym kliknięciem. O, tutaj jest O G dwa razy folia, więc może być pięć. Pięknie, jest pięć. Elegancko. Eee, muszę sprawdzić cały czas cenę. Daj złotą jedną chociaż, no. Jedna folia jest.
Złota powiedziałem, folia. Zlagowało mnie. <laughs> Dobra. Kolejne. I kurde, nie ma nic. No daj jedną złotą chociaż. Ej, ja już tu stówę przerypałem. Jakby mówić o C S oczywiście. Nie wiadomo, jaki tu jest procent, szkoda, szkoda to, że nie można tego sprawić, ale wydaje mi się, że nie jest na pewno tak jak w skrzynkach, bo jest całkiem inny rozstaw tych a, naklejek, bo nie ma tylu, ile jest skrzynek. O, jest o wiele mniej tych naklejek, przepraszam. O, obieździewanie wziął. O kurczę, same niebieskie. Obstawiam dziewięćdziesiąt groszy. siedemdziesiąt osiem, ojej, ojej. Lecimy w dół, lecimy w dół, pniemy się w dół już. Coraz bardziej z sianem. On dałaby tą złotą, a nie chce, no nie chce. Astralis złota? Mm. A najdroższa jest sto pięćdziesiąt jeden w sumie ta naklejka tutaj. Złota. Co to jest za skrzynka w ogóle, że jest najdroższa taka? Co, przepraszam, najtańsza. O, przepraszam, znowu. Co jest? O Jezu, przepraszam. <laughs> Okej, jedna folia. Dawaj, dawaj, zaraz kończymy tą skrzyneczkę. No, więc, panie i panowie, jak po świętach. <laughs> Tak długo, dawno zapytać. Ja pierdzielę, święta trzydzieści dni temu, a ten chłop pyta. Nie no, aż tyle nie, ale okej, fajnie wyleciało. Astralis, ale tu będzie profit. Z jedenaście złotych, no i to mi się podoba. To mi się podoba. <laughs> Daj złoto, daj złoto. I cały czat, daj złoto. Nie no, czatu nie ma, ale cały, no, cały komentarze, daj złoto. I nie da. I nie chce dać. No maleńka, jedna złota, sip. Fanatic, tutaj może być w sumie na zero. A nie, Fanatic, nie, kurde, ciężko mi jest, nie, dobra, nieważne, nie było tematu. Jeszcze dwa razy otwieramy i, dobra, dwa razy folia. Może być na zero. Jest na zero. No i ostatnie kliknięcie i uwaga, co nam wyleci. I mamy O G folię i Astralis zwykłą, więc wydaje mi się, że będzie minus. No właśnie, sprawdzamy. Tam było osiemdziesiąt złotych ze stówy, nie? To na tą stronę i siedemdziesiąt sześć. cztery złote mniej. Dobra, e, ostatni pojemniczek, no siedemdziesiąt sześć, no niby prawie tak samo jak przy tamtym, cztery złote mniej, no ale nadal to jest minus. Lecimy z ostatnią legend. Niby naj, najdroższe tu są te mm, naklejeczki, więc próbujemy. Navi nam siada już od razu, fajnie. Mamy dwieście dziewięćdziesiąt cztery, czyli sto dziewięćdziesiąt cztery. dwanaście złotych od razu, tako.
No spoko. No spoko. Może być. O, złota teraz. Nie no. <laughs> za, za, za miło mi było. Dobra. Jedziemy, jedziemy. sto dziewięćdziesiąt cztery musi zostać. O kolejne sto pojemników do otwarcia. Ostatnie sto. Polecimy z tym szybko na upgrade i zobaczymy, co, czy nam uda. Od razu z grubej rury. Bo dużo nie zupgrade'ujemy, bo tam jest upgrade chyba też od czterystu groszy wzwyż, więc będzie ciężko, te tańszych nie zupgrade'ujemy, ale resztę. Oczywiście jak złota wleci, to zostawiamy, a resztę, może złotą sobie wypłacę nawet. A resztę po prostu lecimy na upgrader. Zaraz. Czekaj. Mm. Dobra, uwaga. Lecisz, dawaj złotą. Dobra, folia jest tutaj. Ninjas. Mm, ale słabo, słabo. Ile? No lecimy, lecimy w dół, jeszcze pięć dych. Ale kurde, tu bardzo czerwono jest i nie chcę wylecieć. No daj tą złotą. Ej, dwieście pojemników ponad to, co otworzyłem i nie dało nam złotej, nie? Jaki niefart. Dobra, jeszcze raz. Uwaga. Hmm. Kurczaki, no. Jedna złota, jedna złota, no. <clears throat> Dajcie znać w komentarzu, <clears throat> czy będziemy test, czy testujemy te pojemniczki na live'ach jeszcze, na które serdecznie zapraszam. A nawet może teraz jest live. Jeśli to oglądasz, zerknij, wbij na kanał. Okej, mamy folię. Spirits, czy jakoś tak? Spirit, <laughs> Spirit, Spirit. Ale w plus jest nice. I uwaga. Boom. Nie ma nic. Lecimy dalej. Ale oporna jest, nie? Oporne są te, te kapsułki, no. Nie chcą dać złotej, no nie chcą. Nie chcą dać, oporne fest. Zatrzymała się jedno wcześniej. Z dwie dychy by miał, już by było za, całkiem zacnie, a tak to o. Widzicie, co się dzieje, no. Złota. Już. No, no dobra, tu może być na zero. Nawet na dobry plus jest. Uwaga, uwaga, uwaga. Mm. Oko, ostatnie otwarcie, już ostatnie chyba raz, dwa, trzy otwarcia, tak. <clears throat> Trzy otwarcia i liczymy na złotą.
Przedostatnie otwarcie i... Nie ma. Coś mi się wydaje, że chyba będzie naj ten, najgorsza ta, najgorzej wyjdzie ta nam kapsuła skrzyneczka. Kapsuło skrzyneczka. szesnaście minut odcinek. Złota! W ostatniej skrzynce. <laughs> I nawi jeszcze. dwadzieścia jeden złotych. I nawi jedenaście. <laughs> Ale trzydzieści cztery złote, nice. W ostatniej skrzynce. W ostatniej skrzynce. I dalej na minus. <laughs> I dalej na minus. Dobra, szybki upgrade, go wszystkich i tak nie zupgrade'ujemy. Mamy pięć stron, a jednak coś tu... Nie, to zmniejszyli do trzydziestu chyba, do dwudziestu upgrader. Upgrader zmniejszyli do trzydziestu. Dobra, szybka akcja. Razy dziesięć, może siądzie. Te tańsze naklejeczki. O, daje cały czas lewą, więc słabo. Nie chce nam dać tutaj, aż tak grubo. Zaraz zmienię. O Jezu. Zaraz zmienię ten, że razy pięć będzie. No patrzcie, lewą by dało. Cały czas lewa. Mamy cały czas prawą, dobra. I resztę już zrobimy razy pięć. Ej, dobra, razy pięć robimy resztę. Wszystko. Razem ze złotą nie chcę chyba to jednak. Razem ze złotą, razy pięć. O, te P dziewięćdziesiąt bardzo mi się podoba. Daj mi, proszę. Leć! No, nie udało się. A macie y, sobie tak o, y, też razy pięć dziurkowany nóż. No nie doleci. Myślałem, że jeszcze na odcinku mi wyjdzie. No nic, trudno, nie udało się. Ja dziękuję wam za oglądanie. Widzimy się już w następnym odcineczku. Kapsuły nieźle. Troszkę stratni, raptem dwadzieścia, czterdzieści pięć. Z pięćdziesiąt złotych stratni z trzystu. Nie jest jeszcze źle, z jedną złotą mieliśmy. No ale no nie, da, nie dało tak jak chciałem. No nic, nie zapomnij o subie, lajku, komentarzu, wbijaj na poprzednie odcineczki. Nara.